I my bronimy, tamci atakują, zaczynają od statku.
Chodzisz poza mapę. Zawracaj.
Widziałem na filmikach, że taki podobny do tego z B F A trójki z kanały No Sharp. Pozwiedzajmy mapę, zobaczmy, jak ona wygląda. O, widziałem, że są okopy jakieś. Aha, czyli tu są no i gdzieś tutaj też gdzieś chodzili. A, czyli jeszcze można se wlecieć. Ale na razie albo nie można, albo jeszcze internet mi się nie... Serwer mi się nie załadował dobrze. Sprawdźmy. Podejrzewam, że będę walił w powietrze. O, tu są te okopy. Tutaj poruszali się.
Jeden z celów pod naszą kontrolą jest atakowany.
Załadowało się? Załadowało. Dobra. Coś jest. Cyk, to, to, to. Ustawione. Tutaj ustawione. Dobra. No i jedziemy. Jak uda mi się kogoś odstrzelić, to będzie dobrze. O, widzę kogoś tutaj.
Paczka z zaopatrzeniem jest dostępna.
Biegnie, bieg. Zabili go.
Atak wroga na cel Alfa jeden.
Oj, oj, oj. Na strzała był. Powinienem go ubić dwoma strzałami. No nieźle, nieźle to wygląda. Sundays, a czyli oni mają pojazdy. To może weźmy inżyniera sobie. Chociaż jeszcze nie widzę za bardzo pojazdów. O, jest jakiś helikopter, a my co mamy? A my mamy tylko to. Trochę nie fair, ale dobra. No, zobaczmy, zobaczmy.
Trochę dziko. Będzie, trzeba będzie się wczuć. Czekaj, jak to mapka. O, tutaj. Na sto pięćdziesiąt. Później. Ale dostaniesz się nie. O, właśnie. Czekaj, może... Ło! Ło! Szarika, nie, nie mogę. Co tu się dzieje? Jak w Normandii. No i teraz C pięć by mi się przydała. Trafiony jeden. Prawie ubiłem drugiego. Masakra. Kurwa, zewsząd są. Tam chłop jedzie. What the fuck? I drugi. No jak trzeba, to nie mam. C piątek. Ubiłem kogoś.
Ładuję! Ładuję!
Ciężko, kurwa, kogoś ucelować. Może zmieńmy trochę. Czekaj, jakie tu miałem ustawienia? dziewięćdziesiąt. Zmieńmy, bo to za ostro jest. dziewięćdziesiąt.
Nasze pierwsze uderzenia zadały im straty.
I może tutaj też dziewięćdziesiąt.
Amerykanie są osłabieni.
Bo ja ich nie widzę prawie. Dobra, tutaj zostawimy. No czemu ja nie mogę szarika wziąć?
Amerykanie przejęli ten sektor. Musimy się wycofać do kolejnego.
Czołg wroga! sto trzydzieści metrów!
Trzeba inżyniera wziąć, bo tu pełno pojazdów jest.
Już jakiś snajper we mnie wali. No grubo.
Przygotować się do obrony sektora.
O, o, o.
Tam na nic się nam nie przydasz. Wracaj do walki.
Wracaj, wracaj. Kurwa, wszędzie. Tak to wygląda właśnie. Zewsząd walą. Tu snajpery. No to dla snajpera w sumie to niezła gratka. Się wygodnie gdzieś ustawić tym. Jeszcze nie zginąłem. O! <laughs> Widzieliście to? Zabiłem typa dopiero po jakimś czasie. Załapało, takie lagi mam, nie? cztery do jednego. Nieźle. Leżą tu kurwa pod nogami te.
Niech ktoś pomoże mi wstać!
Ładujcie go tam, ładujcie.
Oznaczam zagrożenie!
Dzięki.
Dziękuję bardzo!
Odłączasz się od głównego oddziału. Zawracaj!
Przeładowuję! Przeładowuję!
Zabił kogoś przede mną. Chujek. Zniknij.
Kurwa! Sanitariusz!
Jest ktoś tutaj?
Pomóżcie!
Żadnego sanitariusza. siedem do jednego. Tam jest jakiś skitrany. Ale raczej nie dobiegnie już do mnie. No. Nieźle, nieźle. To zobaczmy inżyniera. Może się przycina. O, widzę potencjalny kontakt.
Zauważyłam wrogi pojazd transportowy! pięćdziesiąt metrów ode mnie!
Szlak by to!
Ale C piąteczkę chciałem mu podrzucić. Zapomniałem, że jestem inżynierem. No i co? I raptem wziąłem inżyniera i co? I gdzie są te wszystkie pojazdy? Co były? O, są. Kurwa. Dzięki.
Dzięki za pomoc!
A, tu są te kanały. Tu się można poruszać.
Jeden z celów jest atakowany.
Jeden z ich żołnierzy! sześćdziesiąt metrów ode mnie!
A, taki.
Zaczynają ponosić straty. Kontynuować walkę.
No i co? I ja nie mogę wziąć.
Wróg unieszkodliwiony!
Gdzie, gdzie, gdzie? A coś lata. O! Ten ma granaty dymne. Zadymimy mu. Tu podłożymy tę piąteczkę. Kurwa. No, także ładnie to wygląda. Grubo się dzieje. No, zakończmy część pierwszą. Ale najpierw może spróbujmy ustrzelić tego helikopterka. Jeszcze. To jest nasz.
Udało się nam zabezpieczyć cel Bravo jeden.
Kurwa, daleko. Za daleko.
Szlak by to!
No mi zabrakło dwóch metrów, no.
Cholera!
Ja pierdzielę. Dobra. Kończymy część pierwszą. Do zobaczenia w następnym odcinku.